Hej, witajcie ludziska, z tej strony brooule i witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Kochani, e, tutaj mamy Urszaka, jest to postać, do której mieliśmy się teraz udać. E, jest oczywiście, e, ponieważ musimy oczywiście dostać się do świątyni Śniącego, a Urszak może nam w tym pomóc. Stary przyjaciel z Gothica jedynki. E, niestety, ale w tym miejscu go nie było. On powinien w tym miejscu być ogólnie. Ale nie było, nie wiem, czy to jakiś bug, czy jakiegoś buga miałem, czy co, ale tego Urszaka tutaj po prostu nie było. Przeszukałem całą okolicę i tego po prostu Urszaka naprawdę tutaj nie było. Nie wiem, czego zabiłem niechcący w którymś od, tam odcinku, ale to chyba nieświadomie. E, no i niestety musiałem go przyzwać, ludziska, bo inaczej no, no nie, nie mógłbym przejść gry. Także no, byłem do tego niestety zmuszony. E, byłem sobie jeszcze u Goraksa, byłem u Goraksa i w Jarkendarze, w, w Jarkendarze po ząb, po kły węża błotnego. E, a w u Goraksa po język ognistego jaszczura. Jak widzicie, trochę hajsu mi tutaj ubyło. E, Okej, w takim razie możemy sobie pogadać z Urszakiem.
Krotok Jabart! Stój! Ciebie znać. Ty przyjaciel człowiek z łagodny głos. Przyjaciel, co zabić demon Kruszak.
Mhm.
Szkoda, że okoliczności nie są bardziej sprzyjające. O mało cię nie zabiłem. Co tu robisz?
Urszak idzie, żeby zobaczyć, co się stało z jego bracia.
Skąd się was tu tylu...
Jedne orki idą z gór, a inne ze statków. Wszystkie robią wielkie ogrodzenie.
Okej, dobra, przejdźmy od razu do konkretów. Czyli wiesz, co się wydarzyło ze świątynią Śniącego. E, wiesz, co się wydarzyło ze świątynią Śniącego? Orkowie zamknąć świątynia Kruszak, tam nowe zło, zabić orków, wielu martwych. Przyjaciel nie może iść do świątyni. Orkowie odkopać świątynia po odejściu zła Kruszak. Orkowie bardzo radośni, dużo tańców, szamani odprawiać dużo modlitw. Ale potem zły demon wrócić, zaczął zabijać i czarować braci. Orkowie bardzo przestraszeni i uciec ze świątynia. Bracia zamknąć wejście, bardzo silne zaklęcie. Przyjaciel nie podchodzić, bo szybko zginąć. Chodzi oczywiście o ten ogień. E, jak można się tam dostać? Przyjaciel chce wejść do świątyni, przyjaciel nie boi się zła. Urszak nie rozumie dlaczego. Muszę dostać się do podziemi świątyni, możesz mnie tam zabrać? Urszak przeprasza, nie może pom- pomóc przyjaciel. Bracia Urszak mieć magiczny klucz, klucz i nim zamknąć świątynia. Bracia trzymać klucz, klucz w miasto. W miasto dużo bracia. Urszak nie może iść do miasta. Bracia zabić Urszak, gdy wróci do domu. Miasto? Masz na myśli miasto, w którym żyją orkowie? Miasto pod skałą, wielkie miasto, mnóstwo braci, wielu wojowników. Przyjaciel tam nie idzie, przyjaciel zginie. W, w domu dużo szaman, jedno zaklęcie i przyjaciel umrzeć. Jeśli przyjaciel tam iść, trzeba znaleźć Ulumulu.
Bracia nie zabijać, bracia porozmawiać. Przyjaciel mieć ulumulu, przyjaciel nie umrzeć. Ale gdzie mogę znaleźć ulumulu? Możesz je dla mnie zrobić? Urszak nie może, tylko wojownicy mają ulumulu. Urszak nie jest wojownikiem, Urszak szaman, ale Urszak może powiedzieć, gdzie można znaleźć ulumulu. Przyjaciel słuchać i znaleźć, potem idzie do miasta porozmawiać z braćmi. Urszak znać jeden ork, Tarok, brat młody wojownik, ale wkrótce stać się dorosły. On może zrobić ulumulu, ale przyjaciel, jeśli przyjaciel go znaleźć, dla przyjaciela, jeśli przyjaciel go znaleźć. Ale czy będzie chciał rozmawiać z człowiekiem? Tarok nie jest zły na ludzi. Brat myśli jak Urszak. Brat dla ulumulu, brat dla, da ulumulu przyjaciel. Przyjaciel pójdzie do domu i coś tam, coś tam. A gdzie mogę znaleźć Taroka? Przyjaciel iść na północ do bagna i szukać go obok wieży Urszak. Myśli znaleźć go tam. A gdzie mam szukać miasta? Przyjaciel przejść do góry na północ, tam szukać. Ale przyjaciel nie zapomni mieć ulumulu w rękach, bracia go nie zaatakować i nie zabić. Jeśli przyjaciel będzie w miasto, sprytni spyta braci o Urszak. U, czy, czy może Urszak wrócić do domu? Postaram się pomóc, o ile oczywiście orkowie zechcą ze mną rozmawiać. Być dobrze, teraz przyjaciel idzie Urszak, będzie czekać tutaj. Dziękuję za pomoc. Mm. Ja sobie jeszcze z nim porozmawiam.
Co zamierzasz teraz?
Urszak poczeka, aż zwiadowcy zaprowadzić go do Hoszpak.
Ojej, a tego Hoszpaka zabiłem.
Kim jest ten Hoszpak?
<laughs>
Bardzo duży szaman. Wielki wpływ ma na wojownicy. Wielki plan ma dla orków.
Jeżeli powiem mu, że Hoszpak nie żyje, no bo go zabiliśmy niestety, to oczywiście Urszak się na nas obrazi, nie będzie chciał z nami rozmawiać, więc tego po prostu nie róbcie.
Co się kryje za palisadą orków?
U orków zawsze duży palisada. Tam wojenna palisada, dobry na wojnę. Nie widać ilu orki, a orki bez.
Ale Urszak słyszy dziwne wieści. Orkowie mówią, obca magia przejść przez palisadę. Dziwna magia. Orkowie przestraszeni, szamani przestraszeni, orkowie nie wchodzą poza palisadę. Urszak nie wiedział tego wcześniej. Czy tam nie widział.
Dlaczego orko...
Urszak zawsze mówił, że ludzie niezłe, że tam też przyjaciele, ale szaman nie słuchać Urszak, a bracia ciągle nie lubić Urszak. Nie.
Szkoda mi tego troszkę Ur- Hoszpaka, on jest naprawdę w porządku. A został oczywiście wygnany przez swoich braci, oczywiście e, większą, dłuższą historię, taką szerszą, możemy oczywiście W szerszej historii możemy się oczywiście dowiedzieć w Gothicu jedynce, kiedy z nim porozmawiamy. E, ja tam, ja wam teraz nie będę o tym mówić, ponieważ w sumie dużo nie pamiętam, no nie chcę mówić pierdół, że tak powiem. Także, yy, także no cóż, dobra, gdzie teraz lecę, ludziska? Lecę teraz, teraz yy, do Engora, yy, kupić miksturę, albo nie, czekajcie ludziska, pójdę sobie w Kimę najpierw, yy, bo jest ciemno, zapewne główinko widzicie, że tak powiem. I zaraz będziemy musieli zachrzaniać ludziska, zachrzaniać, yy, korzystając z mikstury szybkości, przez tą całą falę orków. Poczekam sobie do rana oczywiście. O, teraz jest jasno, jest pięknie i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Yy, wiecie co, ludziska? Jeszcze pójdę sobie do tego strażniczka. Mam nadzieję, że wyuczy mnie troszkę więcej siły. Yy, bo Harat niestety może mnie tylko douczyć do stu dwudziestu punktów siły. A zobaczymy, co z tym typem. No, zapłaciłem mu dwieście sztuk złota. Więc <laughs> haha, mam nadzieję, że nas czegoś nauczy. Oczywiście będzie to bardzo drogie, niestety.
Hej!
Okej, Brutus.
Torturowałeś.
Nie widzisz, że jestem...
Hej, ty!
Czemu nie mogę z tobą porozmawiać? Czemu nie możesz mnie nauczyć czegoś? Ja pierdzielę, to chyba tylko w drugim rozdziale mógł mnie uczyć, nie? Teraz już się chyba na mnie obraził, czy co? Nie mam zielonego pojęcia. E, ale siłę może, może nas też nauczyć strażnik świątynny.
Ode mnie tego nie dostał.
Także nie ma żadnego problemu, ale to dopiero w czwartym rozdziale, albo jak wrócę się do, e, do miasta, bo teraz nie będę tego robić. W ogóle mam... E, wbiłem też kolejny poziom, ludziska. Tak, ponieważ e, zastanawiałem się, czemu tego urszaka cholernego nie ma. Przeszukiwałem całą okolicę. I udało mi się zabić tam mm, poszukiwaczy.
Jego czyny były
Kilku, tak, byli oni w wieży, koło wieży Xardasa, starej wieży Xardasa. Także spokojnie, wbiłem tym samym kolejny poziom. Mm. Zapiszę sobie grę na dwójeczce, powiedzmy. I... Teraz będzie <laughs> szybka jazda. Czekajcie, weźmiemy sobie tutaj eliksir. Chyba w lewo się idzie, tak? Dobra. Ludziska zachrzaniamy. Orkowie nie mają nic do tego. Holy moly. Ale kurde, ile paskudztwa tutaj jest. Ja pierdzielę, ile orków! Oh shit. Ile tego tutaj jest. Masakra, aż mi tutaj laguje grę normalnie. Masakra, dobra, uciekamy, uciekamy. Ja bym chciał nie zginąć tutaj, nie w tym miejscu. Umarłem. Umarłem. Nie wiem, jak to się stało, naprawdę. Tylko, znaczy, wiadomo, jak to się stało, ale tych orków jest tutaj naprawdę za dużo. Masakra. Oh no. Dobra, trzeba tutaj e, dokładnie robić uniki.
Eee, dobra, tędy sobie przejdziemy. Tam na arenie... Kurde, chciałem jeszcze przeszukać tą arenę, ale zapomniałem niestety. Z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj była jeszcze... Yy, mogliśmy znaleźć... Yy, no, mieszek yy, Miltena z jakimś tam złotem. Sobie tak oczywiście przeszukuję tą okolicę w poszukiwaniu tabliczki albo czegoś w tym stylu. Fajnie by było, gdybym tabliczkę jakąś znalazł. Tabliczki siły, o, to byłoby to. Czy ja w ogóle nie przeszedłem obok tego tak? Muszę iść w tamtą stronę. Już przeszedłem. Ile orków? Ojeny, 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 ojeny. Uciekamy. Dobra, udało się uciec. Tam na górze jest właśnie Urszak. Eee, jest właśnie Urszak, znaczy Tarok, przepraszam, to jest Tarok ludziska, stary przyjaciel nasz z Gothica jedynki. Boże, orkowie! Oh no. Dobra. Pomożemy temu naszemu przyjacielowi. Jak widzicie, bije się biedak ze szkieletami. Mam nadzieję, że to przeżyjesz, ziomek. Bo troszkę się zmieniłeś, ty wyglądasz jak ork wojownik po prostu w, w tym, w Gothicu jedynce wyglądałeś troszeczkę inaczej. No, mało życia ma niestety. Kim jesteś? Ratunku, ratunku! Co się dzieje? Tarok potrzebować pomocy, Tarok ranny. Tarok potrzebować silny eliksir, inaczej Tarok umrzeć. Tarok mieć eliksir, ale potem stracić. Tarok nie znaleźć. Nie znasz się przypadkiem z szamanem Urszakiem? Tarok tak myśleć, Tarok znać Urszak. Być to wtedy wielki szaman, Tarok szanować Urszak. Twój przyjaciel powiedział mi, że możesz zrobić dla mnie ulumulu. Obcy pomóc Tarok, Tarok pomóc obcy. W czym mogę ci pomóc? Tarok bardzo słaby, nie mieć eliksir, Tarok umrzeć. Obcy przynieść eliksir, Tarok pomóc, Tarok zrobić ulumulu. Znajdę twoje lekarstwo. Tarok bardzo słaby, obcy szybciej, inaczej Tarok umrzeć. Mm, ten eliksir orkowy już mieliśmy, także spoko. Proszę, znalazłem eliksir dla ciebie. Obcy nie być zły, jak inni wojowniki. Obcy być dobry. Tarok dziękować. Czy teraz możesz zrobić dla mnie ulumulu? E, obcy pomóc Tarok, Tarok pomóc obcy. Obcy musi mieć kło, Jezu, krota, kosztak, bla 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 i coś tam, coś tam. E, obcy przynieść mi wszystko, a Tarok zrobić ulumulu. Co to takiego krotak? Język ognia, być, je, być język jaszczurki ognia. Co to jest hosztag? Róg ciemnego potwór, ostry jak nóż, twardy jak skała. Eee, a co to jest? Eee, żo- ząb żmija z bagno. Eee, gdy cię ugryź, nie być ucieczki. Co to jest? Orfartag. Eee, kieł, wielki troll. Obcy poszukać wszystkiego, Tarok czekać tutaj. Przyniosłem ci wszystko, co prosiłeś.
E, obcy silny wojownik, z podziwem, dać mi rzeczy, Tarok zrobić Ulumulu. Tu, obcy nosić Ulumulu i być dumny, Tarok teraz spać. Dziękuję, a teraz muszę iść. Szczęśliwa droga, obcy. Okej, ludziska, mamy już e, broń e, Ulumulu, dzięki temu będziemy mogli dostać się do miasta orków. E, a z tym problemów nie będzie, ponieważ miasto orków znajduje się blisko przełęczy. E, za chwilkę się tam udamy, tylko najpierw tutaj poszukamy... Mm, tu jeszcze powinien być gdzieś angar. Eee, dobra, jednak go nie ma, a powinien być tutaj. Tak przynajmniej czytałem. Ale okej, nieważne. Okej, ludziska, lecimy teraz do miasta orków. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych nieprzyjemności tam. Ja sobie jeszcze te Ulumulu e, założę. Jak to wygląda? Ulumulu, obrażenia, wymagana siła. A dobra, spoko. Nie ma żadnego kurde problemu. E, dobra, kochani, lecimy teraz do przełęczy Kornis. E, do przełęczy Górniczej Doliny, przepraszam. Stamtąd będziemy mieli najbliżej. Czekajcie, wezmę sobie jeszcze pyk i pyk. Okej. Przełęcz Górnicza Dolina. Okej. I stąd, kochani, będziemy mm, e, mieli najbliżej do... E, czekajcie, sobie jeszcze łyknę jeszcze jedną miksturę szybkości. Mam nadzieję, że tutaj się nie wystram z tych mikstur za szybko, ale nie chcę się tam zapieprzać przez e, nie wiadomo ile czasu. Dlatego skorzystamy sobie z mikstury i heja. Tylko w Gothicu jedynce też mieliśmy mm, jakieś miasto orków, e, do którego mogliśmy się udać za pomocą Ulumulu, ale nie pamiętam gdzie, kuźwa, i to jest właśnie ten problem, bo to mi daje, znaczy nie daje mi to spokoju. Do czego potrzebowaliśmy Ulumulu? Wiem, że do tego, aby przejść przez e, e, ten plac przed świątynią Śniącego, ale do czegoś jeszcze, bo w Gothicu jedynce też było miasto orków, ale nie pamiętam gdzie. Czy miasto orków to było, to był ten plac przed świątynią Śniącego? Nie pamiętam, ludziska, już naprawdę. Bo właśnie nabrałem takiego... Mm, mm, znaczy zmusza to do myślenia, ponieważ w Gothicu jedynce mieliśmy plac, e, znaczy plac, e, mieliśmy miasto orków, ale w dwójce też mamy miasto orków. I nie wiadomo, czy to jest to samo, czy to jest co innego kompletnie. Ale dobra, idziemy w tym kierunku. Tutaj powinno być miasto orków, ludziska. Nie ma żadnego problemu, żeby się tutaj dostać, także luzik. E, musimy tylko tutaj wskoczyć ładnie. Okej. Kurde. Okej, właśnie w ten sposób. O no, nie mogę też wskoczyć, ja pierdzielę, nie wiem, kto projektował to. Chyba jakiś pajac. Okej, i pamiętajcie, ludziska, jeżeli mając Ulumulu zaatakujecie orka, to niestety ork, znaczy Ulumulu wam zniknie. No i dzięki temu oczywiście orkowie mogą was zabić. Także nie róbcie tego. Tam na dole, na górze jeszcze coś mamy, ciekawe. My sobie oczywiście możemy tutaj swobodnie podróżować i nikt nam tutaj niczego nie zrobi tak naprawdę i to jest naprawdę świetne. O Jezu, to miasto orków jest naprawdę potężne.
Ale się czuję jak taki intruz, nie? Niczego mi tutaj zrobić nie mogą. Skóra trolla, czekajcie, jak ja to wezmę, to obrażą się na mnie, czy nie? Trochę się boję. O, nie obrażą się. Super. Dobra, ja sobie poszukuję tutaj, miejmy nadzieję, że jakieś tabliczki albo czegoś w tym stylu, fajnie by było. O, ci orkowie, starszy elitarny, czarny ork, to jest naprawdę wielka potęga. Chyba najsilniejszy ork, z jakim miałem tutaj okazję walczyć w Gothicu. Na górze coś jest, jest tam. Nie ma. Dobra, ludziska, wchodzimy teraz do miasta orków, bez zbędnego pitolenia. Tam na górę jeszcze możemy wejść. Zobaczymy, może na tej wieży coś będzie ciekawego. Tylko żeby się nie wydupić z niej. Ale to jest wysokie. Eee, na górze coś mamy? Nie, tam jest tylko ork, który się drapie po dupie. <laughs> e, <laughs> e, dobra, wchodzimy teraz do miasta. Dobra, już schodź tam bezimienny, co ty robisz? E, wchodzimy do miasta orków. Tutaj będziemy musieli uważać, żeby nie zginąć, bo oczywiście gdy będziemy, gdy będziemy chcieli wczytać grę, to niestety gra nam się skraszuje. Ale ta modyfikacja fajnie zrobiona jest, kurde, naprawdę, zajebiście. Mm, o, tu musimy się wspinać, bo te, te, te schody są dla jakiegoś, kurde, giganta. Albo nie wiadomo dla, dla kogo. Mm, nie mogę z nim porozmawiać. Szkoda. O, zwykłymi orka, ze zwykłymi orkami nie możemy pogadać. Tam w środku powinni, powinien być jakiś przywódca, coś takiego. Także z tamtym typem powinniśmy raczej pogadać. Dobra, wchodzimy, ludziska. Mm. Ludziska, to wygląda jak pewna, e, pewne miejsce z Gothica e, jedynki. Ale nie pamiętam co dokładnie, bo przypominam sobie jakąś taką podobną miejscówkę. Ale dobra, nieważne, wchodzimy, ludziska, do środka. Podziemne miasto orków. Tak, jesteśmy na miejscu, kochani. Zobaczymy, ile tutaj orków jest, bo w czwartym rozdziale raczej, znaczy, albo w piątym, kiedy już będziemy naprawdę wykoksani, e, będę chciał wpaść w tutaj i oczywiście wszystkich pozabijać. To może być dosyć ciekawe. Yy, dobra. Sobie tak oczywiście jeszcze przeszukujemy tą miejscówkę, bo jestem tutaj pierwszy raz. Bo nie wiem, czy w Gothicu jedynce już ta, ta miejscówka była, czy nie, kurde. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia, no. O Jezu, te lokacje są strasznie podobne z Gothica jedynki i to jest właśnie to. Że teraz sobie nie mogę przypomnieć, czy byłem w takim miejscu, czy nie. Na pewno byłem w czymś podobnym. Ale czy w czymś identycznym? Chyba... Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie chcę nie, nie chcę mówić, nie chcę nie mówić, że nie. Dobra.
Yy, wiecie co, ludziska, sobie pyknę tutaj światełko, na, żeby ten, bo jest cholernie yy, ciemno. Czekajcie, mam tu jakieś światło? Mam. Yy, weźmiemy sobie oczywiście, zapalimy. Okej, teraz jest o wiele, wiele lepiej, ludziska. Bo te pochodnie nie dają nam takiej widoczności, jako jakiej to byśmy chcieli. Yy, ciemne grzyby tutaj są i to sporo ciemnych grzybów, to, to mnie bardzo, bardzo cieszy, ale tych orków tutaj nie ma jakoś zbyt dużo. Hmm. Na razie ani jednego nie spotkałem w tym mieście, także ciekawe. Tu jeszcze mamy teleport jakiś. Pewnie trzeba go, trzeba go jakoś uaktywnić albo coś w tym stylu. Dobra, ja sobie wejdę na górę, o ile mogę jakoś tam wejść. Hmm. Chyba nie dam rady. Dobra. E, miksturka już niestety przestała działać. Yy, jest to jedyna lokacja, jedyno, jedyne miejsce, które możemy podążać. Tak na... O, tu się zaczyna strefa. Z orkami cholernymi. Dobra. Tam na dole mamy... Co tam jest na dole? Tam na dole mamy pełzacze. Dobra. Grota Knabar. Człowiek zdziwiony. Nosić ulumulu? Zaskoczony. Obcy być silny wojownik. Orkowie szanować silny wojownik. Orkowie nie zabić obcy. Dlaczego człowiek przyjść tu? Muszę porozmawiać z orkami o jednej bardzo ważnej sprawie. Człowiek przyjść i mówić z orkami. Dobrze. Obcy może rozmawiać z orkami. Obcy nosić ulumulu. Orkowie szanować obcy. Kto tu dowodzi? Obcy szukać ur thrall. Być wielki przywódca orków. Być wielki wojownik. Obcy porozmawiać z nim o sprawa. A gdzie mogę znaleźć Urtrala? Obcy iść dalej do góra. Obcy przychodzić do miasta i szukać tam. Jasne. Teraz obcy iść. Okej. Yy, nie wiem, czy idę w dobrym kierunku. Czekajcie. Jeszcze tutaj możemy wejść. Yy... Jejku, dobra. Koleś nam tutaj, mm, jakby to powiedzieć, powiedział, ten ork oczywiście, aby iść, aby iść dalej do góry, no, czyli do góry sobie pójdziemy, bo tam raczej znajdziemy tego Urtrala, a nie tutaj, na dole. Czekajcie, tu był jeszcze ciemny grzyb, okej. Dobra, tu mamy jeszcze jakąś, jakiś budynek, jakaś budowla. Co to jest, moi drodzy? Mam jakieś skrzynię, mam nadzieję, że się nie obrażą, jak będę próbować otworzyć to. Chociaż lepiej zapiszę grę, bo nigdy nic nie wiadomo. Niestety, jeżeli mnie zaatakują, to niestety, ale skraszuje mi grę. Okej, super. Okej, dobra, jednak bardzo nie lubią, kiedy ktoś, e, ktoś przeszukuje ich rzeczy. O, nie skraszowała mi się gra nawet, ale miło. Dobra, tutaj niestety niczego nie zabierzemy. Dopiero, kochani, w czwartym rozdziale, albo w piątym, jak to jest, zrobimy wielką rozróbę.
E, oczywiście dostanie się tutaj jeszcze... Mamy inny, na inny, dostać tutaj możemy jeszcze na inny sposób oczywiście. E, korzystając z... Na górę mogę wejść? Korzystając z... No jak się mówi? Korzystając z... Yy, <laughs> zabijając wszystkich orków. Także, no oczywiście to jest yy, chaotyczna praca. Bardzo ciężka. Także lepiej proponuję pierwszy sposób z Ulumulu. Dobra, gdzie jest ten koleś? Koleś każe, kazał mi gdzieś do góry, a ja teraz zmierzam na dół. Nie wiem, czy dobrze idę. E, ork, ork... Ja pierdzielę, to jest naprawdę masakra. Kurde, boję się, boję się, że mnie zabiją, gdy teraz będę próbować e, zabrać coś. Wolałbym teraz nie ryzykować. O, mikstura widzimy. Trochę się obawiam tego, że spróbują mnie zaatakować. Orkowie. Wojownik, wojownik. Kurde, na pewno nie tutaj. To jest... Eee, może tutaj? Nie, tam nikogo nie ma. Ja pierdzielę, ja mam iść szukać tego Urtrala. Jeszcze mi się gra tutaj ostro ścina, nie wiedząc czemu. No niby kazał iść do góry, ale kurde, tutaj dwie, dwa miejsca, dwie ścieżki. Mianowicie ta tutaj... O, czekajcie, tutaj coś jest? Nie. Oraz tutaj prowadzi mnie to na dół wszystko. Hmm. U, jednak nie ludziska. Idziemy na górę powolutku. Okej. Eee, jakie to jest gigantyczne, ja pierdziu. Dobra, zanim pójdziemy, na pewno tam jest ten ur thrall. Ale zanim pójdziemy dalej, to sobie jeszcze przeszukamy tą e, miejscówkę. Dobra, oczywiście ciemne grzybory brać możemy sobie zbierać roślinki. Ale jeżeli otworzymy jakąś skrzynię, to oczywiście nas zaatakują. Mięso kopacza. Już nic poza tym, dobra. Ciemno strasznie, nic nie widać, cholera. A nie chcę się, nie chcę się już ze światła korzystać, ale w sumie z pochodni mógłbym sobie skorzystać. Czekajcie, tych pochodni trochę mamy na pewno, także nie ma żadnego problemu. Gdzie jest ta pochodnia? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Yy, tutaj jest. No, tego trochę mamy, także spoko. Sześć sztuk! Dobra, tego nie chcę zabierać, bo nie wiem, mam takie głupie wrażenie, że mnie zaatakują. Yy, wiem, że ludziska idę w złym kierunku, ale chciałem sprawdzić, czy, co tutaj jeszcze mamy. To miasto jest naprawdę ogromne. Tam dalej niczego nie ma. Fajnie by było, gdybym znalazł jakąś tam kamienną tabliczkę, bo w Górniczej Dolinie tylko jedną taką kamienne, kamienną tablicę znalazłem. Niestety. Także bardzo, bardzo mało.
Co to jest? Grasz Karok. To jest jakaś... Jakiś miecz ludziska, wiecie? Ciekawi mnie, co to jest za mieczyk. Czy to jest jakiś, nie wiem... Eee, smocza zguba, błogosławiony, przeklęty miecz dwuręczny. A nie, to jest po prostu zwykła broń. Zwykła broń orków, także dobra. Myślałem, że to jest jakaś broń legendarna albo coś w tym stylu, bo całkiem ładnie wygląda. Ale niestety obrażenia są tragicznie niskie, że tak powiem. Eee, co to jest? Jakiś młotek ludziska. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Młot trolla. What the fuck? Czy mnie nie zaatakują, gdy spróbuję to wziąć? Co to jest, kochani?